Cześć, dzisiaj mamy dosyć długi dzień zdjęciowy. Z samego rana robiliśmy Opla, potem robiliśmy Fabię, a potem postanowiliśmy, postawiliśmy te dwa samochody obok siebie i powiedzieliśmy, halo, przecież to jest ten sam segment, zróbmy porównanie. Wcześniej nam to nie przyszło do głowy z prostego powodu. Tu mamy najmocniejszy silnik benzynowy sto koni, jeden cztery turbo. Tu mamy najsłabszy silnik benzynowy sześćdziesiąt koni, trzy cylindry. Ale przynajmniej możemy porównać wymiary, możemy porównać staranność wykończenia tych samochodów w środku, możemy porównać bagażniki i, no nie wiem, zwrotność. Jeśli nam coś jeszcze przyjdzie do głowy, też to za chwilę zobaczycie. Zacznijmy od przestrzeni wewnątrz i siedzę w tej chwili w Skodzie Fabii, a więc tak, nad głową mam cztery palce wolnej przestrzeni. Na szerokość, jak to w tym segmencie jest, jak jest, po prawej stronie brakuje podłokietnika, regulacja kierownicy jest w dwóch płaszczyznach, regulacja fotela jest na wysokość i po prawej stronie też nie ma. Tu nie ma regulacji odcinka lędźwiowego. Jeszcze sprawdźmy, jak da się wyregulować tutaj zagłówek. Niestety to jest najwyższe ustawienie, a więc tak ze cztery palce maksymalnie da się odjechać. Popatrzcie, gdzie to ląduje mniej więcej tak w połowie głowy, więc za wysoko tego nie da się wyciągnąć. I teraz od razu sprawdźmy, jak to wygląda w Corsie. A więc w Corsie to wygląda tak. Nad głową, momencik, tylko podjadę może. O, nad głową mam trzy palce wolnej przestrzeni, a więc odrobinę mniej. Mamy również regulowaną w dwóch płaszczyznach kierownicę. Również mamy fotel regulowany na wysokość. Również nie ma tu regulacji odcinka lędźwiowego. Natomiast da się dużo lepiej wyregulować, jak widać, zagłówek, który jest już w tej chwili na wysokości odpowiedniej dla dwumetrowca. Test dwumetrowca Fabii Hatchback już robiłem i od tej pory nic się nie zmieniło. Wtedy się nie zmieściłem, teraz też, więc ani Fabia nie urosła, ani ja się nie, zmniej-, nie zmniejszyłem. Co prawda wtedy były inne trochę fotele, ale jak widać nic to nie zmienia. Ja się tutaj nie mieszczę, ale przesiądę się na prawą stronę. Muszę pokonać dosyć wysoki tunel środkowy, popatrzcie. No i tutaj oczywiście nad głową już jest całkiem nieźle, nawet można by powiedzieć, że jest jeszcze trochę przestrzeni. Może tak z jeden palec wolnej przestrzeni jeszcze się znajdzie. Światełko po prawej, światełko po lewej, kieszonki raz, dwa, jakaś tacka. No i kieszenie w drzwiach dosyć pojemne, dosyć wygodne. I zwróćcie uwagę, mamy tu do czynienia w, środ- w środkowej wersji wyposażenia z korbami z tyłu. Z kolei w Corsie jest dużo więcej miejsca z tyłu. Widzicie, że jestem w stanie spokojnie podróżować. Nad głową jest miejsce minimalnie mniej, ale wciąż jestem w stanie się wyprostować. Przedostawanie się na prawą stronę nie jest takie uciążliwe, dlatego że tunel środkowy, choć jest nieco szerszy, to jest jednak nieco Niższy i to jest wygodniejsze. Mamy tu zamiast tacki dwa miejsca na kubeczki. Mamy też, podobnie jak w Skodzie, kieszonki. Mamy też dosyć dużą kieszeń w drzwiach i zwróćcie uwagę, tu też jest korba, ale Skoda była w wersji środkowej, w wersji Ambition, jeśli chodzi o wyposażenie. I tam korba z tyłu jest jeszcze uzasadniona, natomiast Opel to jest wersja Cosmo, czyli najwyższa. I tutaj wciąż z tyłu mamy korbę. Przejdźmy teraz do bagażników i tu chyba Fabia będzie górą i to już widać, kiedy spojrzymy tylko do bagażników. Jeszcze kiedy spojrzymy na dane techniczne, to można się tylko upewnić, że tak musi się to porównanie skończyć. trzysta trzydzieści litrów. Mamy też bagażnik, który jest całkiem nieźle wyposażony. Tutaj mamy taki, taki schowek, który możemy oczywiście zamontować bądź wymontować, więc to jest coś, co, co możemy konfigurować wnętrze. Mamy też tutaj takie czerwone zaczepy na rozciągnięcie siateczki. Mamy też tackę tutaj na górze. Mamy też tutaj schoweczek taki na gaśnicę. Po prawej stronie jeszcze jedna gumka, gdzie możemy coś zaczepić. Mamy też pod podłogą, tutaj też schowane, popatrzcie, tutaj jest miejsce na trójkąt. I pod podłogą, która jest no choć trochę taką dyktą, ale jednak usztywniona, jest miejsce, oczywiście no w tym przypadku akurat mamy do czynienia z samochodem z L P G, jest miejsce na koło zapasowe, prawda? Warto też dodać, że tu mamy bardzo solidne i wygodne w użyciu, co warto też zauważyć, haki. No i po złożeniu oparć tylnej kanapy uzyskujemy jakąś tam, prawda, wartość rzędu tysiąc sto pięćdziesiąt litrów, a jak widać tutaj uzyskujemy taki całkiem porządny próg, którego nie możemy zniwelować, dlatego że nie ma tu przewidzianej jakiejś półki, która by wyrównała niejako poziom i aby uzyskać płaską podłogę. No i to chyba tyle. Zamykamy takim dziwnym rozwiązaniem. Tak to już jest w Skodach, a teraz przejdźmy do Opla. Corsa z kolei daje nam dwieście osiemdziesiąt pięć litrów pojemności bagażnika. Ten bagażnik jest całkiem, jak widać, foremny, ustawny. Nie ma tutaj e, takich otwartych tacek, które by pozwalały coś tam schować, ale to są tak naprawdę kieszonki, które pozwalają i tak tutaj wrzucić, jak widać, gaśnicę, czy apteczkę, czy po prawej stronie jest podnośnik, e, tylko że to jest wszystko ładnie obudowane, więc można by powiedzieć, że tacek nie ma, ale tak naprawdę to jest też wykorzystane. Zwrócić warto uwagę też na to, że tu mamy dosyć wysoki, zresztą w obu przypadkach dosyć wysoki próg załadunku, podobnie jest w Skodzie. Natomiast w Oplu klapa jest wycięta trochę inaczej. O ile w Skodzie ten otwór załadunkowy jest prawie na całą szerokość bagażnika, to tutaj po jakieś powiedzmy kilka centymetrów po jednej, po drugiej stronie to ta przestrzeń jest ograniczona przez to, przez to, że klapa jest nieco węższa. Oprócz tego, jeśli chodzi o praktyczny wymiar, to tutaj nie ma tych rozwiązań typu Simply Clever, więc nie znajdziemy tu haków żadnych, ani mocnych, ani słabych, żadnych. Nie znajdziemy tu też miejsca na rozciągnięcie siateczki, co mnie bardzo zdziwiło, bo tu widzę dwa zaczepy, jeden, drugi, natomiast nie ma trzeciego, czwartego, więc nie wiem za bardzo co zrobić z taką, z taką siateczką, gdybym ją zanabył. Tutaj podłoga bagażnika, jak widać, jest dużo bardziej tak po taniości zrobiona, bo to jest bardziej przykrycie niż podłoga. Pod spodem mamy zresztą koło pełnowymiarowe, to jest plus. Po złożeniu oparć też widzimy całkiem spory próg, ale w Oplu jest przewidziana taka dodatkowa, jak widać, podłoga, którą można pewnie dokupić, należałoby. W każdym razie plastik tutaj przewiduje możliwość umieszczenia takiej dodatkowej podłogi i sprawienie, że ta podłoga po złożeniu oparć tylnej kanapy będzie, będzie płaska. No i na koniec powiedziałbym jeszcze o zamykaniu. Tutaj jest wygodniej niż w Skodzie, dlatego że zamiast tego dziwnego uchwytu mamy dwa klasyczne. Jeszcze raz, dwa klasyczne. <laughs> Ostatnio widziałem kilka komentarzy, że Skody, Volkswageny e, troszkę przekłamują pojemności bagażnika, podając sufitu i tak dalej, więc postanowiliśmy to sprawdzić, bo nigdy, nigdzie nie słyszałem, żeby Ople również przekłamywały. W związku z tym, mając przed sobą Skodę i Opla, zmierzymy metrówką dokładnie wymiary tych bagażników i sprawdzimy, na ile one się różnią, kiedy pomnożymy zwyczajnie wymiary, e, e, szerokość razy długość razy wysokość. No i zobaczymy, czy wyjdą jakieś przekłamania. Skoda dziewięćdziesiąt sześć szerokości, pięćdziesiąt pięć wysokości i sześćdziesiąt głębokości. Opel dziewięćdziesiąt sześć szerokości, pięćdziesiąt sześć wysokości i pięćdziesiąt pięć głębokości. Projektu wnętrza nie będziemy oceniać, dlatego że to jest kwestia gustu. Możemy tylko sprawdzić, jakie zostały dobrane materiały wykończeniowe i czy to wszystko jest dobrze spasowane. Więc jeśli chodzi o Skodę Fabii, to Fabię, to chyba nie odkryjemy Ameryki, jeśli powiemy, że wszystko tu jest twarde. Wszystkie materiały są twarde. Kwestia kolorystyki, tak jak mówię, to jest kwestia gustu. Jedynym miękkim elementem to jest tutaj milimetr pianki pod lewym łokciem, pod prawym łokciem nie mamy wcale podłokietnika, mamy też fajną skórzaną kierownicę. Natomiast jeśli chodzi o spasowanie, jeśli chodzi o jakość tego, tego wszystkiego, to popatrzcie, posłuchajcie właściwie. Cisza, cisza. Naprawdę naciskam z całej siły. Cisza, szarpnijmy za uchwyt.
Cisza. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało w Oplu. Wnętrze nowej Corsy jest zupełnie inaczej zaprojektowane, ale nie będziemy, tak jak powiedziałem, tego oceniać. To jest kwestia gustu. Skupimy się na jakości tworzyw. I tutaj widzimy, że rozmaitość tych tworzyw już robi wrażenie, dlatego że tu mamy na przykład lakierowany plastik, tu mamy matowy, tu mamy coś, co udaje aluminium, kolejny matowy, ale już trochę inny. Tu mamy z kolei miękkie tworzywo, popatrzcie, tutaj nad daszkiem również jest miękkie tworzywo, przyjemne w dotyku. Tam dalej nieco głębiej jest już skorupa. Na drzwiach tutaj jest twardo, ale tu cały ten jasny fragment jest również miękki i przyjemny w dotyku. Również pod lewą, pod lewym łokciem mamy tak maksymalnie milimetr pianki. No i też fajną skórzaną kierownicę. I jeszcze może szarpiemy za uchwyt. I tu nic się nie dzieje, ale niestety Opel ma taką swoją piętę achillesową, a jest nią ten fragment plastiku. Posłuchajcie. I to niestety skrzypie. Cała reszta już nie wydaje jakichś niepożądanych dźwięków, więc tutaj jest już wszystko w porządku. Także jest bardziej miękko, jest więcej takich fajnych tworzyw, ale są fragmenty, które niestety wydają niepożądane dźwięki. Jeszcze jedno uzupełnienie dotyczy nawigacji, bo ostatnio modne się zrobiło, że w samochodach nawigacji nie ma, bo nawigacje idą z telefonu komórkowego. Kiedyś próbowałem się podłączyć do systemu MirrorLink akurat w innym samochodzie, to była wersja Style, która miała taką opcję. I nie udało mi się to z dwóch powodów. Po pierwsze, miałem zły kabel, jak się okazało, po drugie miałem w ogóle zły telefon, dlatego że ten telefon nie był na liście tych, gdzie MirrorLink działa. Z kolei w Oplu mamy to rozwiązane trochę inaczej. Też mamy nawigację odpalaną tak naprawdę z telefonu komórkowego, ale to jest nawigacja, którą możemy załadować do każdego telefonu, a nie tak, że tylko do wybranych modeli. I tutaj, prawda, do każdego telefonu z Androidem można za, zainstalować za cztery złote zaledwie aplikację, która się nazywa Bring Go. I teraz po zainstalowaniu, po, po sparowaniu telefonu z samochodem, i tu warto zauważyć, że sparowanie może się odbywać przez Bluetootha. Wcale nie musimy tutaj podłączać kablem U S B, tak jak to ma miejsce w, w Skodzie. No to mamy tutaj trzy nieaktywne ikonki, bo takich aplikacji nie mam na telefonie, ale ta ikonka jest aktywna, więc wchodzimy tutaj do Bring Go, od razu tutaj jest reakcja na moim telefonie. Tutaj jeszcze nie, nie pobrałem akurat mapy, on mnie pyta, czy wolno mu pobrać, bo to ponad sto mega i on nie chce tego zrobić bez Wi-Fi. W związku z tym tu zaraz będzie komunikat, że mój telefon nie odpowiada, ale generalnie to jest gotowe do pracy i to gotowe do pracy po pierwsze bez kabli, a po drugie na każdym telefonie. To jeszcze szybki test zawracania. Skoda deklaruje dziesięć i cztery, Opel deklaruje dziesięć i sześć, a w praktyce wychodzi tak, że Opel jest minimalnie, no powiedziałbym, że o pięć centymetrów, ale chyba trochę bardziej zwrotny niż Skoda. I może jeszcze, jak już trzymam dwa kluczyki w rękach, pokażemy też różnicę, jeśli chodzi o kluczyki. Tu mamy Każdy się chwali swoim logiem i każdy proponuje takie oto rozwiązanie z kluczykami. Chyba Skodzie udało się trochę lepiej. Teraz test wyciszenia. Najpierw Opel czterdzieści jeden i dwa. I teraz test wyciszenia w Skodzie trzydzieści dziewięć i sześć. Oczywiście tutaj mamy trzycylindrowy silnik o pojemności jednego litra, tam mamy turbo doładowany jeden cztery czterocylindrowy, więc trzeba wziąć to pod uwagę, ale i tak różnica jest wyraźna. Podsumowanie? Jakie podsumowanie? Przecież to wszystko było improwizowane, wymyślane na bieżąco i szczerze powiedziawszy wcale nie miało tu być zwycięzcy, bo to są różne samochody z różnymi silnikami, z różnymi tak naprawdę intencjami do, skierowane do różnych klientów. Ja tylko chciałem pokazać, że są pewne cechy, które powinny być w tych samochodach zrealizowane w podobny sposób. Tymczasem producenci mają zupełnie różną filozofię tworzenia poszczególnych klocków, z których się te samochody składają. Dodam na koniec tylko, że w Skodzie Fabii możemy dostać L P G. W tej chwili jeszcze w Oplu Corsie L P G nie ma w tej nowej generacji. W poprzedniej było, ale kiedy już będzie, bo podobno powinno niedługo się pojawić taka możliwość, to wtedy będzie to instalacja fabryczna, a więc nie będziemy mieli dodatkowych jakichś elementów doklejonych do, do konsoli, tak jak to ma miejsce właśnie w Fabii, gdzie te instalacje są montowane już po tym, jak auto wyjeździe z fabryki. Tutaj natomiast w Oplu mamy taką sytuację, że wszystkie przyciski, wszystkie informacje na komputerze, to wszystko jest lepiej zintegrowane z samochodem, dlatego że instalacja L P G jest wbudowywana już na etapie produkcji samochodu. Taki szczegół. Poza tym nie wskazujemy tu zwycięzcy, bo nie o to chodziło. Mam nadzieję, że ten krótki może test, porównanie dostarczy Wam parę argumentów, jeśli będziecie się decydować właśnie na jeden z tych dwóch samochodów.